No i ona tam próbuje mu robić tego loda, tak mówiąc popularnie, a, a ta druga i go się pyta w trakcie, w trakcie tej czynności, mówi, kochasz Anetę? A ona mówi, tak, rób mi loda. A ta druga mówi, jakbyś ją kochał, to byś, to byś, to byś tak nie robił. Kobiety w ogóle nie lubią mężczyzn. On, on robi normalnie. Kocham Anetę, ty mi rób loda. Mi to jedno nie drugiemu nie przeszkadza. To jest istota faceta. Jedno drugiemu nie przeszkadza. Ty mi rób loda, ja tak wracam do swojej żony, bo ja ją kocham. Koniec tematu. Tak, tak abstrahuję, bo dzisiaj jest luźny. Niczym, uwierzcie mi, że to niczym się nie różni, są te sprawy, bo nam się wydaje, że sąd zweryfikował. Ale co zweryfikował? Zweryfikował, że ktoś coś powiedział. Tak jak u was w domu, nie wiem, pokłóciła się rodzina, bo nie wiem, teściowa powiedziała coś, co, się, co, co doszło do, do synowej, rozumiesz, synowa się obraziła, teściowa mówi, że tego nie powiedziała, ktoś mówi, że powiedział. To jest to samo. To jest to samo, to jest to, to, jest to życie. No każdy z nas to przeżywa. Na co dzień. Tylko nam się wydaje, ktoś, kto nie był w sądzie, to nam się wydaje, że nagle sąd zweryfikował. Sąd nic nie zweryfikował. Sąd to też jest człowiek i musi po prostu jakąś supozycję zrobić. Tak? To są też bardziej presumpcje domniemania niż, niż faktyczne, faktyczna prawda.
No so, so,
I dajemy wiarę albo nie dajemy wiary. Tak jak, nie wiem, przychodzi, dzieciaki się po, po, pokłóciły, mama przychodzi, a który zaczął? No ten, a ten nie, ten zaczął. No i mama musi dać wiarę, może ten albo ten.
jednemu albo drugiemu, tak?
A jak przychodzi ojciec, mówi, nie skarżymy.